Mam nadzieję, że Żanetka wie, co robi.
Toastów wznosił nie będę, bo jak wiecie, nie piję. Przepraszam, tak tylko sobie odpoczywam.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
A tu przecież trzeba się zapoznać, prawda?
Ale to tak jak z wódką. Trzeba z głową, a nie z zakąską. Doktor księdza odwiezie, co?
Serdecznie pana zapraszam. Jak to się mówi, jestem trzeźwy jak... Yy, wie pan. <laughs> Świnia.
Proszę księdza, już zdążył nagrzeszyć? Pierwsze bitki na weselu? Podejrzewane jest zatrucie pokarmowe. Oczywiście proszę się nie obawiać, to nie chodzi o pokarmy, które my tutaj spożywamy na weselu.
Na plebanię proszę.
Dziękuję za tak wspaniałe przyjęcie.
E, zawiesił się.
Czy jest możliwe, że duch zmarłej osoby może się nam objawić?
Ja wiem, co widziałem.
Wesela nie było. Was nie było. Pana młodego nie ma.
Pan doktor zdaje się mówił, że to epilepsja.
Tak, mówiłem. Mówiłem, ale odwołuję. Jak żyję, takiej epilepsji nie widziałem. Pan widział?